W studiu Radia Victoria nasz gość Adrian Galach, starosta rawski. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Rozpoczął się 25 rok, właściwie mamy już koniec lutego. To był czas, na kiedy zapowiadane było otwarcie tak mniej więcej tego nowo budowanego pawilonu Szpitala Świętego Ducha. Na jakim etapie są prace, no i kiedy to otwarcie będzie miało miejsce?
Obecnie trwają odbiory parteru w nowo wybudowanym pawilonie. Całość inwestycji, czyli oddanie nowego pawilonu i remont starej części szpitala planowany jest na październik 2025 roku, przy czym wstępnie planujemy, że do końca drugiego kwartału już zostanie ukończony w całości nowy pawilon, tak żeby ze starej części szpitala przenieść oddziały i następnie wykonawca rozpocznie remont starego budynku już pod oddział geriatrii i opieki długoterminowej.
Czyli ten parter budynku w ciągu najbliższych tygodni już rozpocznie działalność.
Raczej trwają ustalenia w tej kwestii, ponieważ jeszcze pierwsze i drugie piętro są w trakcie remontu. Nie chcemy tutaj doprowadzić do sytuacji, żeby nasi pacjenci czuli się niekomfortowo, więc to wszystko dzieje się na bieżąco. Decyzje też będą podejmowane w miarę potrzeb, ale chcemy tak, żeby właśnie do końca drugiego kwartału już cały pawilon był gotowy do użytku, tak żeby przenieść te oddziały i żeby spokojnie wykonawca mógł remontować starą część budynku, gdzie też uważamy, że będzie to wyzwanie, bo wszyscy doskonale wiemy, jak wyglądają remonty starych już budynków, też kwestie stropów, innych takich typowo remontowych rzeczy, więc mamy nadzieję, że wszystko przebiegnie zgodnie z planem i nie będzie konieczności wykonywania dodatkowych prac w celu zabezpieczenia budynku.
Które konkretnie oddziały z tej starej części zostaną przeniesione do tego nowego pawilonu?
Do nowego pawilonu zostanie przeniesiona pracownia endoskopii, oddział chirurgii oraz oddział ginekologii i położnictwa.
I one będą zajmowały te wyższe kondygnacje pawilonu, czy parter już też? Co w ogóle będzie się znajdowało na tym parterze?
Na parterze będzie pracownia endoskopii, oddział jednego dnia i na wyższych piętrach już będzie zlokalizowany oddział chirurgii i oddział ginekologii. Tak jak wcześniej powiedziałem, wtedy w miejscu oddziału ginekologii oraz chirurgii zostanie stworzony oddział geriatrii i opieki długoterminowej.
Na remont tej starej części, właśnie pod te oddziały, o których pan wspomniał, są już zabezpieczone środki?
Tak, już to tutaj jest całość, traktujemy tę inwestycję jako całość. Tutaj 38 milionów to jest dofinansowanie z nieistniejącego już niestety programu inwestycji strategicznych Polski Ład i kilka milionów to jest wkład własny powiatu, całość inwestycji ponad 40 milionów złotych.
Teraz obecnie można by powiedzieć, że kończy się etap pierwszy i drugi i teraz etap trzeci to jest właśnie remont starej części i dokończenie pawilonu.
A jakie są plany na przyszłość? Będą kolejne etapy, będą budowa kolejnych budynków? Pytam tu chociażby o kwestię przychodni, bo ten temat też od kilku lat już przewija się w powiecie rawskim. Był pomysł, żeby ją ulokować w budynku w centrum miasta, który miał być zakupiony. Był pomysł, żeby ją wybudować nowy budynek na terenie szpitala pod potrzeby przychodni lekarskiej. Jaki jest teraz plan?
Chcielibyśmy, żeby na terenie szpitala powstał pawilon, w którym został kolejny pawilon, w którym zostałaby zlokalizowana przychodnia podstawowej opieki zdrowotnej oraz poradnie specjalistyczne. Pozwoliłoby to stworzyć już cały kompleks szpitalny przy ulicy Warszawskiej, gdzie pacjent, udając się do przychodni, mógłby następnie wykonywać badania obrazowe, jeśli takowe byłyby konieczne, już na miejscu, nie byłoby konieczności przemieszczania się po mieście. Stoimy teraz przed dużym problemem, ponieważ bez wsparcia środków zewnętrznych taka inwestycja jest niestety nie do zrealizowania. Wartość budowy pawilonu jest szacowana na ponad 30 milionów złotych, więc tutaj liczymy na to, że pojawią się programy rządowe na miarę Polskiego Ładu czy Funduszu Inwestycji Lokalnych, które pozwoliłyby sfinansować tę ważną i zarazem potrzebną inwestycję dla mieszkańców, bo myślę, że dopięłoby to w pewien sposób tutaj wszelkie dotychczasowe inwestycje w rawskim szpitalu, bo przypomnijmy, mamy nowoczesny blok operacyjny, teraz powstaje pawilon, do którego przeniosą się oddziały, czy też poziom infrastrukturalny wzrasta. Mamy nowoczesne urządzenia diagnostyczne, takie jak rezonans magnetyczny i tomograf komputerowy. Też niedługo stoimy przed wyzwaniem, bo niestety obecny aparat RTG, czyli popularny rentgen, jest już można powiedzieć, na stanie już zużycia, więc też staramy się pozyskać nowy sprzęt dla szpitala. Zwróciliśmy się w zeszłym roku już do wojewody łódzkiego, do Agencji Rezerw Strategicznych z prośbą o przekazanie takiego sprzętu. Myślę, że wyposażenie szpitala w nowoczesny aparat RTG już by też spięło klamrą całą diagnostykę obrazową, która jest, myślę śmiało można powiedzieć, jedną z najnowocześniejszych na terenie województwa łódzkiego. Więc skala tych potrzeb jest tak naprawdę ogromna, tylko tutaj wiadomo, stoimy przed zasadniczym problemem, czyli środkami finansowymi. Powiat z własnego budżetu nie jest w stanie sfinansować tak dużej inwestycji jak budowa nowego pawilonu, ale liczymy, że być może też w miejsce dotychczasowych programów powstanie jakiś nowy, gdzie to dofinansowanie mogłoby wynieść nawet do 95%. Myślę, że też jest takie realne oczekiwanie wielu samorządów, w których w ostatnich latach działo się wiele ważnych z punktu widzenia mieszkańców inwestycji I czas na kolejne, tak jak to mówimy, że chcielibyśmy, żeby nasze podatki znów zaczęły wracać na ziemię rawską.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A naszym gościem był Adrian Galach, starosta rawski.